Nazywam się Andrzej Frydrychowski, jestem profesorem medycyny. Zajmuję się leczeniem chorób przewlekłych. Jestem autorem książek, między innymi dzisiaj chciałem powiedzieć troszeczkę o skutecznie wyleczyć choroby sercowo-naczyniowe. W tej książce Państwo znajdą wszelkiego rodzaju informacje, w jaki sposób nie dać się wpakować w system, drapieżny system leczenia lekami. Metody, które my opisujemy, są na tyle skuteczne, na tyle bezpieczne, na tyle łatwe do stosowania, że wydaje mi się, że warto jednorazowo zainwestować w taką książkę. Mam nadzieję, że książki staramy się pisać językiem bardzo prostym, zrozumiałym. Polecam, proszę Państwa, Polaku, weź zdrowie w swoje ręce, jeżeli chcesz dożyć 100 lat.